Toronto Cash osiągnął 79% spadek depozytów. Toronto Cash odnotował ogromny spadek depozytów i wzrost wypłat po tym, jak został usankcjonowany przez Departament Skarbu USA. Od czasu nałożenia sankcji do firmy wpłynęło zaledwie 6 milionów dolarów. Stanowi to spadek o 78,5% w porównaniu do tego samego okresu w poprzednim tygodniu. W tym samym czasie użytkownicy pośpieszyli się z wypłatą swoich środków. Od czasu ogłoszenia sankcji wycofano 62 miliony dolarów, zmniejszając ilość kryptowalut przechowywanych na adresach o 15%. Czy Metaverse za chwilę się zawali? Spadki o 91%. Szum wokół koncepcji Metaverse jest teraz w stanie zawieszenia, ponieważ spekulacje dotyczące świata cyfrowego ustają. Raporty wskazują, że NFT znajdujące się pod opieką najważniejszej platformy Metaverse wykazują tendencję spadkową. Główne platformy Metaverse, takie jak Decentraland, Sandbox i Somnium Space, stoją w obliczu spadku przychodów nawet o 95%. Tymczasem wydaje się, że popyt na wirtualne ziemie jest mniejszy, ponieważ średnia sprzedaż gruntów wciąż maleje.